Jaki schodek mam, człowieku, dobrze, że bo ja taki ten jest.
Niewymiarowy. Ty, bo mostek masz kurwa niewymiarowy ogólnie. Tak jakby kurwa deczko.
<laughs> Ty, człowieku, dobrze się nie zapadł ten mostek.
No to druga sprawa. To mam w ogóle ten, letnie opony.
No mamy plan y, wieczorem, żebyś stryknął nam fotki przy ramie, co?
Dobrze.
Ale zauważyłeś, ile tu jest kurwa miejsca łapie na nogi?
No mówię, chłopie, siódema.
Co tam siódema?
Jest podłokietnik. Już ty byś się tu mógł.
To jest trzeci fotel, chłopie.
Bo mnie zahipnotyzowała, bo gdy się na nią patrzę, to nie mogę
Czekaj, kurwa, bo jedzie.
Walu, to twoja szansa! Walu, Walu!
Zahipnotyzowała, bo Mogę zbudzić wzroku z jej ciała.
Kurwiłem się, ja idę spać.
A kiedy spotkamy się oko w oko, to moje serce mówi mi, że wyczuło to złoto.
Jakby kurwa chyba drogę łatali. Czuję, żeby jakie dziury były.
No w tym, chłopie.
Jak tu progi zwalniające to takie, a, kurwa jakiś wybój.
Civi... Civiciem przyjedź, to chłopie poczujesz.
Się przyzwyczaję, kurwa jedzie.
No.
Eee.
B M już żeśmy tu poczuli. I to za mocno. Witam serdecznie, pan Jakub Wal y, prowadzi nauki
No jeszcze z Instagrama swojego.
Instagram. Zapraszam do nauki matematyki. Jak widzimy, mamy tu wzór. Przeczytajcie sobie, a nie widzicie. Jest chujowe I S O. Ale przeczytam wam. A dwa plus B dwa równa się C dwa. Jeżeli x jest równy jeden, ile wynosi A? Dla... Y, jeżeli ktoś to rozwiąże, co dostanie? Nic. I to jest w tym najlepsze. Do prezentacji... Czekaj, bo żem to se kurwa przybliżył. Do pre... A, tylko tak można? Ale gówno. Do prezentacji dalszej samochodu. Tu mamy znaczek. Taki wyjebistny kurwa podłokietnik, proszę ja ciebie. Tu mamy fotel kierowcy, gdzie siedzi rybik.
Cukrowy.
Cukrowy. Tu mamy kierownicę wielofunkcyjną. Tu mamy gałę od zmiany biegów. Trochę takie dziwne. Start, stop. Wielki tablet, jak w Tesli. Tu mamy przystojniacha, ale wyglądasz ładnie w tej kamerze.
No, dlatego taką kupiłem.
Zdejmij ten. Zdej...
Idzie rybik!
Idzie Big Rybik. O, będzie odpalał. Zobaczcie na liczniki. Chodzi jak kurwa Polonez, bez kata.
Debil włączył alarm. Co powiesz o tym samochodzie?
Ale po chuj... Po co to otwierasz?
Po co, co powiesz o tym samochodzie?
Po co to otwierasz?
Chciałem dla widzów nagrać, jak chodzi. Mamy kamerę cofania.
Co się tankuje?
dziewięć pięć.
Za ile?
Za dwie stówy.
Nie na żarty. Walu! Kurde blaszka. Ram najedzony, to teraz my musimy jechać się najeść.
Tak jest. Szukam muzyki.
Ale ty jak drillowiec wyglądasz.
Robisz mi czekaj. Na B P. Młody mi robi foty. Yo, n***, simi kurwą ptaka. No.
Teledysk, chłopie.
No ale jedziemy teraz na jedzenie. Na grosarze jest.
Zaraz będzie.
To stój tam i się kurwa nie przemieszczaj. Spierdalaj. Dobra, simi power. He? To czekamy na B P, powiedział. To podjedzie.
No to czekaj, że tam na tym grosze.
No to czekaj na tym grosarze, nie przemieszczaj się.
Eee, o Jezu.
A spierdalaj.
Gdzie stoi ten u sie- się bierze?
Nie, stoi Toyota. Wycieczka młody dla siebie. Siksy.
Stoi, chłopie, zamyka z kluczyka.
Oh man.
Ja pierdolę.
Siadnij se!
Chłop, prosi to jest miejsce z tyłu.
Pierdolę.
<laughs>
Jakie to wielkie, kurwa.
Cię chuju.
Siema. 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 Ja pierdolę.
Robimy, chłopie, reakcję jak freeze.
Kurwa. Ale szyby to masz z przodu małą.
Ale maskę ma dużo.
Wystarczająca jest.
Właśnie, nie ma, tylko wystarczy.
Żeby nie widzieć aut, nie?
Gdzie jedziemy?
Brawo.
Yy, do Jonathana chyba. Nie wiem, chyba tak.
I po co tam jedziemy? Po Civica z Body zobaczyć.
Yy, kurwa.
Jezu, o co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Wjazd na garaż.
No. Dobra, zamykaj, chłopie, bo ten. Co to, co to? Deseria Turbo.
Na Instagramie wydaje się większe ceny.
Bo szeroko kładki.
A, ty już wszystkiego oszukujesz.
Jezu.
Dobra, update, panie Osikowicz. Eee, na studniówkę nam się nie udało wbić. Ale gdzie teraz jedziemy?
No nie. No niestety nie, ale jedziemy kurwa obczaić teraz jakiegoś Poloneza.
Jedziemy obczaić Poloneza Karo, Poloneza Atu, po Orci, po Orciari chłopie i Poloneza Borewicza.
O kurwa, aż tyle?
I Malucha.
Ja.
<laughs>
Da nam polatać bokiem?
Nie, no chyba nie.
A tu w ogóle duchy są.
Tu są duchy?
Latarnia, latarnia przygasa opie po lewej. No serio, gaśnie, świeci, gaśnie, świeci.
To nie, to nie, to nie duchy, no. Tylko zadupie.
<laughs> Cicho.
To jest tak zwany niestabilny prąd.
<laughs> Wyskakuje mu faza.
Ale te...
Polonez, co to jest, A tu plus czy A tu?
To jest Borewicz.
<laughs>
Borewicz jeden sześć na wielopunktowym wtrysku.
Nie no, ale to jest A tu plus czy A tu?
No a to plus.
Jezu, ale silnik.
Stary poosiwiał.
Deu. A Walu ma chłopie tego, traka, ten co ci pisałem.
Ten Dominikowice?
No, no, no. No chłopie, tu jest Orciari, to jest taki M-pakiet chłopie poloneziarski. Fotele, <laughs> fotele Intergroklin to te jak w M trójce chłopie były.
I dojebane.
No.
Atora.
Co to jest za silnik? To jest... Co to jest?
dwa zero. Fiatowskie.
A z czego to jest?
Z Mirafiori.
Z czego?
Z Argenty, z Mirafiori, Fiat trzydzieści dwa.
Wszystko jest możliwe.
A to chyba wiem, no. Wkładał.
Do Borewicza.
Kiedy to kończysz?
Za tydzień zderzak. No jeszcze tak parę pierdół, nie wiem, alusy muszę wymalować.
Chłopie jak ozety.
To chyba jest ten...
O, Shadowline ma nawet pa.
Tutaj chyba z dwa tysiące drugiego roku.
A prawko? Kiedy?
No to E trzydzieści dziewięć faktycznie.
No za miesiąc P K K wyrabiam.
To chłopie E
Także...
Pierwsza generacja G dziewięć.
trzydzieści dziewięć
Stoż, chłopaki! Ej, chłopaki, tu sześćdziesiąt koni na tym kowadle leży.
Minimum.
F S O to jest potęga. A da się założyć turbo do Polonezu?
Co z tego, że będzie lepiej przyspieszał jak hamulce.
Zawieszenie, układ kierowniczy i wszystko inne będzie z Poloneza. Przy pierwszym zakręcie wylądujesz na drzewie. Polonez to szmelc.
No, no czarno.
Ale ty,
O
sześćset.
Civic.
Jezu, z tego, z meblościanki zrobiona.
No jaka tu do własnej roboty? Opie, junaczek.
Nawet i Civic jest.
Stary się.
Ej, ale podoba mi się to, że one są robione w takim, wiesz, tu jakieś blendy takie, wiesz, kurwa, takie fajne.
No pa, hopie, kwiatuszek nawet jest.
Jaki kwiatuszek.
Felgi fajne, się no, stary.
Dwa lata temu... Dwa lata temu przyszedł do nas y, pierwszy właściciel tego malucha. Przyniósł nam papiery z Polmozbytu z Gorlic. Czy z Biecza?
O kurde.
Kupiony w Polmozbycie za chyba siedemdziesiąt tysięcy?
A to jest na czarny na was, czy nie? Nie, nie na was, nie?
Nie, właśnie nie. Co?
To są pokrowce na fotelach?
Tak, to są pokrowce.
Mogę otworzyć?
No, tylko żeby nie obiło Junaka, kurwa.
No wiem, wiem, wiem.
Szkoda, szkoda Junaka.
<laughs> Kurde, kozak. Ej, czerwona deska, chłopie.
O kurwa, bordowa, nie czerwona.
No, taka burdelowa, chłopie. Tu jakiś ten Geiger, chłopie, jak u szury w Civicu.
Tu jest chyba obrotomierz, wiesz? Tu chyba do obrotomierza debilu nie ma.
Jest hit.
Wuzetkę.
Tak samo jak w tym.
No to jest rozebrana
Kozak.
Jak w Uno.
przecież.
Wuzetka jeździ.
Uno to samo, nie masz obrotomierza i w stajaku.
Ty, a ty kiedy tego traka wyciągasz swojego?
Przecież jeździ.
Ej.
To czemu nie jeździmy? Czemu tym przy... nie przyjechaliśmy?
A pierdloty powietrza.
Bo to jest szmel.
Polonez to szmelc.
A czemu my w tym w ogóle nie ten? Czemu my na Magurę nie w tym roku nie... Bo mamy gruza przecież. A trakiem to by się chłopie tak zadwiało.
Tak on z... Tak on spod babki nie mógł wyjechać na tych letnich oponach, kurwa.
Całe wnętrze. Maska tego chłopa.
Ej, przyświeć ktoś telefonem.
Jeszcze taki powietrze góry.
Przyświeć telefonem.
A nie, to gaźnik. Nie, czekaj, co?
O, jakie trąby ma!
Ty, te klaksony bierzemy. Jakby to zatrąbił, to ino robił.
No
To już jest trochę rozbierany, nie?
Nie dopierdolowy.
Czemu?
No bo ten dwa zero tu leci.
Aha.
No i takie te docynkowania te z przekaźników.
Wiem. Ej, te felgi mi się podobają. To są A T M-y, nie? Czy to A T S-y?
Są A T S-y Classic.
No, no.
Na to, żeś nie zwrócił uwagi.
No Romet, Romet. To jest Ogar czy pięćdziesiąt jeden?
Ogar.
Kurde. Ale będę miał content człowieku na kanale w tym odcinku. <laughs> Białe fotele, jakieś pokrowce. Ty, tu jest nawet taki mały. Osikowicz, ty się flexowałeś swoją B M-ką, a tu jest sobie Polonez mały.
No, mam takie same.
Takiego samego Poloneza masz?
Też sobie tak zostawię. Nie, ale no, wiem.
Klim- klimatyzacja przenośna?
Staremu zrobię.
O kurwa.
<laughs> A, wiatraczek.
No ale to kosztuje.
<laughs> Ja. Ale jaki...
No! Byś się nie wypalił.
<laughs> Ale jaki tu jest zapach, chłopie, w środku.
Także Polonezie. Taki sam.
Cio.
Jebiemy ten.
Ja. Ten dźwięk.
Tak, może nie domknął. Tak jak G-klasa, trzeba jedno.
<laughs> No w sumie drzwi podobne jak w G-klasie, klamki też.
No i dlatego chcę kupić, wiesz.
No, co tam jest?
To jest skład złożony z W S-ki, na bazie W S-ki, na zawieszeniu z Melexa i tam parę pierdół z Malucha i z Poloneza jest.
Co to jest?
Co ty gadasz? A co jest z Malucha i z Poloneza?
Z Poloneza jest ręczny, który nie działa.
<laughs>
Z Malucha... Coś tam z Malucha było w napędzie.
Bębny pewnie, nie? Aha, napędzie.
Nie wiem, ale w napędzie coś było. No i na ramie z W S-ki.
Bo bębny chyba są takie same, w sensie szczęki i tak dalej, chyba pompa hamulcowa.
No coś...
Chyba są takie same w Meleksie jak w Maluchu.
Hmm. No, mój dziadek miał Melexa.
Kurde, no kozak.
To chłopie, to jest projekt z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych.
Kurde, no kozak.
Jak to się odpala tu?
Tutaj, tym.
Kolejny Polonez.
Aha.
Czerwony, szybszy.
jeden sześć G L
Jezu.
Tak jest.
jeden sześć G L E.
Jeszcze większa średnia.
Karo?
No, ale jakie ma te?
Gówno tutaj.
Siedzenia dojebane.
G L S.
Ja. Ej, nie, jest klimacik.
Dojebane siedzenia.
Mmm. Ach, ten zapach renty.
To jest Orciari, nie?
Panterki.
To jest heko.
Aha, heko, no, no, no.
Renty i sanatorium.
Ty, bo ci tu jakiś kunalis, chłopie, chodzi po tym polonezie.
Kot. Pewnie.
<laughs>
No właśnie, kurwa, nie wiem, z czego to jest.
Ja. A tu jakie... O Jezu, sorry. Nie chciałem. Tu jakie ten...
Jebany kamerę.
Polonez Karo, chłopie, L G B T.
Nie, bo kameraman nie może umrzeć.
Ej, <laughs> co wy knujecie, gnoje?
Śnieżkowe.
Kurde, kozak.
Lód, kurwa.
I też na czarnych. To są oryginalne czarne, nie?
A pierdolisz.
No. Na szczęście dziadek jest w dowodzie, to chyba nie
Czekaj, macie...
Ale
będzie musiał przerejestrowywać.
Maluch, Karo, Borewicz też jest na czarnych, czy nie?
biały najlepszy. Biały jest dojebany.
Aha.
Biały mi się podoba w chuj.
Czyli macie dwie fury na czarnych?
No.
Kurde, kozak. Bo tam od teraz w tym roku się miało to jakoś zmienić, nie?
No, w sensie teraz zmieniło się tak, że po, po zakupie y, wszedł chyba obowiązek przerejestrowania, ale jak, y, no tak jak teraz y, w tym karu dziadek jest w dowodzie, to
Chyba nie. W sensie teraz jak chyba po nowym roku kupisz, to jest ten trzeba.
ta, no tak, to jak no, po nowym roku kupisz, to jest obowiązek przerejestrowania, to jest tyle.
No, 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 no. No. Może jakieś jeszcze sprzęty ciekawe, coś?
Rowery w altance.
Rowery w altance?
Nie, nie mam.
Możemy obczaić szybko?
No.
Chodźcie ktoś z telefonem przyświecić.
Chyba albo tu, albo w Laszaku tam są.
A to jakieś wigry, coś takiego?
No. O.
Kurde. Ej, w tym kolorze kiedyś chciałem składaka kupić. Bo chciałem polo zrobić w tym kolorze i mieć składaka na zlot też.